Witaj piękna, dziś bardzo prosty i łatwy makijaż dla osób, które nie umieją się malować. Zapraszam Cię serdecznie na krótki tutorial. Zaczynamy. Nakładam podkład za pomocą pędzelka i chcę powiedzieć bardzo ważną rzecz. Aby podkład był trwały i ładnie się trzymał, musimy mieć wypielęgnowaną dobrze buźkę, czyli złuszczoną, nawilżoną, stonizowaną. Nakładam podkład, który daje mi 12-godzinne krycie, nie zatyka mi porów. Popatrzcie, jaki to jest piękny efekt na mojej skórze. Pędzelek jest z włosia syntetycznego, nie pochłania produktu, pięknie to wszystko rozprowadza, ale podstawa to pielęgnacja, pamiętajcie. Pod oczy idzie perfekcyjny korektor. Popatrzcie, on jest takiego koloru łososiowego, czyli pięknie kryje tutaj zasinienia. Daje wewnętrzny i zewnętrzny kącik oka, czyli tam, gdzie jest najciemniej. Nie obciążam całej okolicy oka, skupiam się w tych miejscach strategicznych. Tylko pozostałą częścią pędzelka tutaj sobie przeciągam na całość oka. Patrzcie, jaka jest już różnica. Daję też na powiekę i to już stanowi bazę pod cienie. No i oto efekt. Jest niesamowity. To jest tylko perfekcyjny korektor pod oczy, ale pamiętajcie o kremie. Całość przypruszę pudrem jedwabistym za pomocą puchatego pędzla. Puder to jest istne szaleństwo, którym się rozkochałyście. Dlaczego? Bo ten puder daje Wam efekt Photoshopa na Waszej skórze, niesamowitego wygładzenia. On ma w sobie emolienty, które pięknie się wtapiają w naszą skórę, dając naprawdę niesamowite wygładzenie. Następnie magiczna paletka, pędzelek, szczoteczka do brwi i lecimy. Brwi. Makijaż brwi będę wykonywać za pomocą szczoteczki, cienia, który rozprowadzam równomiernie po brwi. Ładnie raz przy razie rozczesuję i gotowe. To jest prosta metoda. Zaczynamy konturowanie. Do tego użyję naszego niesamowitego pędzelka kopytka, którego po prostu kochacie. Zaczynam od rozprowadzenia rozświetlacza na szczyt kości jarzmowej, troszeczkę pod łuk, łuk kupidyna, aby powiększyć górną powiekę, następnie róż. Na środeczek pędzelka, skrzyżowanie dwóch linii i wtłaczam sobie pięknie ten róż. Akurat ja mam tutaj róż z drobinką złota. Popatrzcie, jak się od razu zmienia kształt twarzy. Róż również daję, popatrzcie, na ruchomą część powieki. Tym, co konturuję, również robię makijaż oka. Naprawdę to jest tak prosty makijaż, że każda z Was się tego nauczy. Bronzer. Patrzcie, na 3. Raz, dwa i 3 i gotowe. I do góry. Dziewczyny, nie możecie dawać za nisko tego bronzera. Aby unieść ten policzek, musimy to dać. I to musi być wszystko spójne, ładnie blendujemy. Popatrzcie, już się robi hollywoodzki policzek. I o to chodzi. Troszeczkę zmniejszamy czoło.
Co jeszcze będę zmniejszać, dziewczyny? Ach, jeszcze bronzer dajemy, popatrzcie, w zagłębieniu, aby otworzyć oko, popatrzcie, jakie oko, za pomocą trzech produktów do konturowania. Czy Wy to widzicie, dziewczyny? Troszeczkę wyszczuplam nosek, dolną wargę powiększam, wyszczuplam żuchwę. I teraz wracam do szczoteczki i dla tych, co lubią mocniejsze oko, wracam do tego cienia, którym robiłam brwi, zagęszczam linię rzęs. Popatrzcie, może być wersja z kreseczką przydymniona, takim ciemniejszym brązem, bądź bez, to w zależności to, co która z Was lubi. I gotowe. Tuszujemy rzęsy naszym tuszem Lash Intensity, który robi efekt sztucznych rzęs. Która z Was nie lubi? Każda z Was praktycznie kocha ten tusz, uwielbia, bo on oprócz tego, że pięknie maluje, to jeszcze nam odżywia rzęsy, dziewczyny. Genialny tusz. No i co? Jesteśmy gotowe. Jeszcze konturówka. Obrysujemy ładnie usta. Troszeczkę takie ombre zrobię. Zobaczcie, wychodzę ponad czerwień wargową i w zewnętrznych kącikach troszkę maluję kredką. Popatrzcie, widzicie? Czyli tam wrzucam w środeczku, w zewnętrznej i wewnętrznej, po jednej i po drugiej stronie obmaluję. Środek zostawiam pusty. Rozcieram. Śmiesznie to wygląda. I teraz błyszczyk daję właśnie w te miejsce, gdzie nie było konturówki. Popatrzcie, jaki efekt powiększonych ust, takich soczystych. Uwielbiam ten efekt, dziewczyny. Świeży, piękny makijaż. Więc kochana, chcę Ci tylko powiedzieć, jeśli nie umiesz się malować, to jest ten czas, abyś chwyciła za pędzle, abyś uwierzyła w siebie. Jeśli nie masz dobrze dobranej pielęgnacji, kosmetyków kolorowych, nie czekaj, napisz do mnie, wszystko Ci dobiorę, wszystko możesz u mnie zakupić.